Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Cześć, dzień dobry, siemacie ludziska. Kolejny tydzień sportowych emocji za nami. Mamy poniedziałek, a skoro mamy poniedziałek, no to jest najlepszy czas do podsumowań tego, co wydarzyło się w ostatnich 7 dniach. Paweł Wiewiórkowski, nisko się kłaniam wraz z moim kompanem, druhem tego programu, czyli Januszem Popłonkowskim. Czekamy jeszcze na naszego gościa, który w drugim wejściu antenowym się pojawi. Trener, świetny strateg, regionalista, człowiek o pasji piłkarskiej. Kto to będzie? Za chwileczkę się przekonacie już w drugim naszym wydaniu antenowym. W pierwszej jeszcze poświęcimy tematyce naszej lokalnej, tematyce związanej również z innymi dyscyplinami. W drugiej już pogadamy sobie stricte o mundialu, bo za nami też kolejny tydzień i wiele spotkań, które na pewno warto mówić. Przede wszystkim też to spotkanie Francja-Polska, które już za nami. Ale na razie zostajemy lokalnie. 3, 2, 1. Ruszamy z tym, co przygotowaliśmy dla Was i z tym, co się działo w ostatnich dniach. Poziom może i niższy niż na trwających Mistrzostwach Świata, ale zaciętości i emocji nie brakowało. 3 zespoły z Płońska, a do tego zawodnicy z Pułtuska, Ciechanowa, Makowa i Pułtuska ponownie rozegrały koleżeński turniej Haratamy w Gałę z Mikołajem, którego już po raz trzeci podjęła się Płońska Akademia Futbolu. W sobotę swoje spotkania rozegrali dziesięciolatkowie, w niedzielę czas na zmagania piłkarzy urodzonych 2 lata później. Dla Radia Płońsk mówił Szymon Pająk.
Tak, są emocje, opieka medyczna <laughs> nie siedzi, tylko cały czas biega z torbą kolega i ja to musi tam tym zamrażarzem trochę psiuknąć, coś tam pomasować. No jest widać mocna rywalizacja, poziom turnieju jest dosyć wysoki, bo wszystkie drużyny grają w lidze pod patronatem Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej w kategorii Orlik.
Szymon jako organizator, jak Państwo słyszeli, zadbał o wszystko od A do Z, zresztą jak zwykle. Oczywiście nie mogło podczas turnieju zabraknąć Świętego Mikołaja z miłą niespodzianką, ale weekendowe wydarzenia miały także wymiar charytatywny, ponieważ w holu Miejskiego Centrum Sportu i Rekreacji zorganizowano kiermasz ciast, z którego dochód trafi na dalsze leczenie chorej na nowotwór Beaty Chmury. Mamy jednego z zawodników PAF-u.
No, jestem bardzo pod wielkim wrażeniem. Tyle osób się zaangażowało w pomoc w tą zbiórkę. No, niektóre osoby znam dłużej, niektóre w ogóle. I no, jest to dla mnie naprawdę bardzo miłe, bardzo przyjemnie.
Powiedziała nam obecna na zawodach Beata Chmura. Beatka, trzymaj się ciepło, do przodu będzie tylko lepiej. Turniej Haratamy w Gałę z Mikołajem prowadzony był bez punktowej rywalizacji, choć indywidualne wyróżnienia powędrowały do kilku graczy. Najlepszym zawodnikiem pierwszego dnia zmagań wybrano Filipa Cywińskiego, reprezentującego pierwszy skład gospodarzy.
Zmieniamy dyscyplinę, przenosimy się do hali tenisistów stołowych. GUKS Sparta Szczytno to zespół, który należy do czołówki trzeciej ligi Mazowieckiego Związku Tenisa Stołowego. Najlepszym dowodem są dotychczasowe wyniki i pozycja w tabeli, czyli pierwsze miejsce. Do spotkania z UKS Alfą Gostynin gracze z gminy Załuski przystępowali jako lider rozgrywek. Mecz od samego początku był bardzo wyrównany, a goście nie ustępowali faworyzowanym gospodarzom. Po czterech grach na tablicy był remis i taki też rezultat utrzymał się do końca spotkania, które zakończyło się wynikiem 7-7.
Presja lidera jakaś zawsze jest, to prawda, natomiast fakt też taki, że już to nie jest nasz pierwszy czy drugi sezon, sezonów za nami sporo i z taką sytuacją mieliśmy już nieraz do czynienia, więc wbrew pozorom to nas mobilizuje. Teraz też po tym wejściu do trzeciej ligi to dla nas jest mobilizacja, bo jesteśmy też w czubie, celem było dostanie się do pierwszej szóstki i spokojna gra w szóstce, natomiast jesteśmy liderem, mamy szansę na awans.
Powiedział Radiu Płońsk Jarosław Olewnik, gracz GUKS Sparty Szczytno. Punkty dla gospodarzy w tym meczu zdobyli Artur Kujawa, Jarosław Olewnik, Jacek Falencki i Marcin Krzemiński. Spartanie nadal pozostają liderem rozgrywek. Panowie, oby tak do końca. Kończymy tą część sportowego podsumowania tygodnia Radia Płońsk. Wracamy za chwil kilka, wracamy już z naszym gościem i tam skupimy się już tylko i wyłącznie na kwestiach mundialowych.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
I wracamy, drodzy nasi, po krótkiej przerwie. Ponownie cześć, dzień dobry, się macie ludziska. Przegadaliśmy tematy lokalne, no to wracamy do mundialu, bo nim cały czas żyjemy, w nim cały czas funkcjonujemy. To jest taki temat absolutnie numer jeden w całym kraju. I jak zwykle z tej okazji mamy dla was gościa Zbigniew Pawłowski, Obieżyświat, trener, strateg, dziennikarz, człowiek, który kocha piłkę, który widział tą piłkę na tym naszym podwórku płońskim, ale widział też tą piłkę w o wiele wydaniu lepszym, takim światowym, katalońskim, bym powiedział, panie Zbyszku, i tutaj pewnie nie przekłamie. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
O tym wczorajszym meczu, panie Zbyszku, pana spostrzeżenia, bo pytamy o to wszystkich gości, którzy byli u nas w naszym studio. Pożegnaliśmy się z tym mundialem, pożegnaliśmy się po 36 latach wychodząc z grupy, ale jak tak patrzę na pana, to chyba jednak jest większa doza niepocieszenia aniżeli radości. Proszę mnie wyprowadzić z błędu, jeśli się mylę.
Tak, ja uważam, że Zbyt duże słowo wyjście z grupy. Myśmy po prostu tam dzięki praktycznie nieskuteczności drużyny Meksyku wyszli z tej grupy, to trzeba sobie jasno powiedzieć, bo drużyna Meksyku zarówno w spotkaniu z naszą reprezentacją, jak również w przekroju całego tutaj swojego występu w grupie była zespołem lepszym. No, trzeba to jasno, obiektywnie sobie powiedzieć. Cieszymy się oczywiście z wyjścia z grupy, ale styl na pewno musi budzić niepokój i to nie może być dzisiaj krytyka dla krytyki, tylko trzeba po prostu znaleźć rozwiązania, które pozwolą, że już za 4 lata nie będzie tak żenujących meczów, no bo trudno jechać na Mistrzostwa Świata i skupić się tylko na przeszkadzaniu, tak jak to było w przypadku meczu z Argentyną. To nie jest widowisko, które jest dobrą wizytówką polskiej piłki.
No właśnie, bo to jest taki pewnego rodzaju misz-masz, nie wiem, czy się zgodzimy. Z jednej strony powtarzany temat, że mamy wspaniałych piłkarzy, świetnych technicznie, którzy grają w zachodnich klubach, no a na tym mundialu wystąpiliśmy w roli takiej drużyny, która no takich piłkarzy nie ma, takich topornych piłkarzy, bo tak jak pan wspomniał, tylko się broniliśmy. No to co nie zagrało, co spowodowało, że czy naprawdę musieliśmy się tak chować? Z jednej strony jakiś cel osiągnięty, ale z drugiej strony ten styl, to tak wracają te koszmary z Adama Nawałki, tego krycia w meczu z Japonią, które też przeszło do historii.
Proszę Państwa, piłka nożna w Polsce od wielu lat przeżywa przepotężny kryzys i lata 80., 90. już pokazały, że polska piłka jest chora. Ostatni wielki sukces, który mieliśmy w 82 roku i później występ jeszcze na Mistrzostwach Świata w Meksyku, już był wielkim takim sygnałem i alarmem, że w naszej piłce się dzieje coś źle. I jak zawsze przy okazji takich imprez się mówi, że należy wdrożyć, coś poprawić, nowy program. To są takie hasła, można powiedzieć, z PRL-u. Natomiast no, generalnie trzeba, tak jak to nie tak dawno jeszcze zrobili to reprezentacja Belgii, która rzeczywiście potrafiła pewien zmienić sposób szkolenia i potrafiła dzięki temu wychować wielu piłkarzy, którzy są dzisiaj znani w świecie. Natomiast to, że oni dzisiaj odpadli, to myślę, że pewna tam epoka się tych piłkarzy zamyka, ale patrząc na to, co tam się dzieje, to oni mogą być spokojni o przyszłość, w odróżnieniu od naszego kraju.
A z tym potencjałem ludzkim, piłkarskim potencjałem, stać nas było, pana zdaniem, na więcej na tym mundialu?
To znaczy my cały czas mówimy, że mamy bardzo młodych, zdolnych, ambitnych piłkarzy. Piłkarz ma 24-26 lat, a my mówimy cały czas młody, zdolny, obiecujący.
Szanowni Państwo, my mówimy, w przypadku młodego, zdolnego piłkarza to możemy mówić o Gabim, o Pedrim, ale nie o piłkarzu, który ma 26 czy 24 lata. No to jest już lekka przesada.
No właśnie, tutaj wracamy do tego punktu wyjścia o tych młodych, zdolnych piłkarzach. Stawiamy przecinek, drodzy Państwo, w tej części. Chwila na reklamę, chwila na część związaną z informacjami z regionu, a po niej wracamy do rozmowy z naszym gościem.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
I witamy ponownie w trzeciej już odsłonie sportowego podsumowania tygodnia Radia Płońsk. Zbigniew Pawłowski, gość specjalny dzisiejszego programu. Jeszcze raz witam.
Dzień dobry Państwu.
Dużo sobie powiedzieliśmy już o reprezentacji Polski, podsumowując to spotkanie ostatnie nasze na tym mundialu z Francją. Wracamy do domu. Wracamy i musimy wyciągnąć, panie Zbyszku, wnioski. No to co tak na pierwszą myśl nasuwa się, co można zrobić, by dobrze przygotować się do kolejnych mistrzostw Europy, te za 2 lata? No nie wyobrażamy sobie, żebyśmy się nie zakwalifikowali, biorąc pod uwagę, jakich rywali mamy w grupie. No to co zrobić, żeby to Euro 2024 było takie nasze, przeszło do historii, byśmy mogli wspominać je z dumą?
Proszę Państwa, no przede wszystkim my nie możemy nigdy popadać w jednej skrajności w drugą. Przede wszystkim, kiedy opadną te emocje, musi być rzeczowa analiza tego wszystkiego i nakreślenie takiego programu, powiedzmy sobie szczerze, krótkofalowego, który pokaże, gdzie odstajemy w tym momencie, jeśli chodzi o naszą piłkę, ale przede wszystkim też długofalowy program w postaci szkolenia, a to szkolenie naprawdę przez duże S, to nie może być tylko na zasadzie haseł, że szkolimy, czy wzorujemy się na tym czy innym kraju, tylko musi to być rzeczywiście ciężka, sensowna praca i tu przede wszystkim trzeba zacząć od najmłodszych. Przede wszystkim musimy popatrzeć, jak w ogóle w tej chwili wyglądają zajęcia wychowania fizycznego w szkołach. Nie rzucajmy wszystkiego na kluby, bo przede wszystkim trzeba zacząć też od tego, żeby te dzieci już w klasach 1-3 były sprawne ruchowo i poprzez te klasy 4-8 prowadzić naprawdę systematyczne zajęcia wychowania fizycznego.
Nie można się tylko skupić, że to mają być przyszli piłkarze, bo niech to wyrośnie nam zdrowe społeczeństwo. Natomiast w tej chwili statystyki są alarmujące, jeśli chodzi o otyłość wśród naszej młodzieży.
No właśnie, pan Zbyszko zaszczepił temat Belgii, czyli tej struktury organizacyjnej Akademii Piłkarskich budowanych od tych najmłodszych, którzy potem pięknie wyrośli, patrząc teraz na kadrę Belgii. Widział pan tą wielką piłkę katalońską, tak jak wspomniałem, w Barcelonie, obserwując jej struktury szkoleniowe, pierwszą drużynę. No to pytanie takie zasadnicze, patrząc od głowy, czy tą głowę powinniśmy teraz, tak kolokwialnie mówiąc, wymienić? Mówię o trenerze. Czy w naszym przypadku tylko trener z zagranicy może teraz wydźwignąć aktualny cały dorobek tej drużyny, która jest, czy jednak zostajemy w polskiej myśli szkoleniowej?
To znaczy ja tutaj nie chciałbym być takim autorytetem, który będzie dzisiaj decydował o tym, czy pan Michniewicz ma dalej prowadzić reprezentację, czy nie. Jest od tego zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej, jest Wydział Szkolenia. Muszą przeanalizować wszystkie za, wszystkie przeciw i podjąć właściwą dla siebie decyzję, właściwą i dla dobra polskiej piłki. Także ja by tutaj ten temat chciał, jak mówię, zostawić zarządowi Polskiego Związku Piłki Nożnej. Natomiast mnie bardziej interesuje, jakie działania pójdą w kierunku poprawy jakości szkolenia, no bo przecież gołym okiem było widać, że my odstajemy motorycznie, odstajemy technicznie. Przecież no, ktoś te dzieci szkoli, ktoś za szkolenie tych dzieci bierze pieniądze i później tych już piłkarzy wchodzących, kończących wiek juniora, wchodzących w dorosłe życie, w dorosłe piłkarstwo. Także myślę, że tutaj w tym kierunku trzeba po prostu pójść, żeby to poprawić.
Ale właśnie, kluby powinny inwestować w ekspertów, specjalistów, trenerów z zagranicy, czy jednak no, tutaj nasi powinni się dokształcać, tak żeby gonić tę Europę jak najszybciej? Który kierunek powinniśmy, którą drogę powinniśmy obrać w tych najbliższych latach, w jakimś pewnie planie długofalowym, bo nie da się tego wszystkiego zrobić w rok, dwa, trzy.
To znaczy tutaj ja pana zaskoczę, panie redaktorze, ale przede wszystkim wielu fachowców od piłki odsunięto, dlatego że wprowadzono licencję. To był zwykły skok na kasę. Ja podam taki przykład na swojej osobie. Przecież ja jestem trenerem pierwszej klasy, człowiekiem, który był na stażach w Porto, w Barcelonie, w Ajaxie, w Rodzie Kerkrade, w Sparcie Praga, więc troszeczkę tych klubów miałem okazję odwiedzić. Ja później, żeby móc dalej pracować, to powinien iść na kurs UEFA tam A, Pro czy tam B, Po to, żebym mógł pracować. Człowiek, który przepracowałem w piłce blisko 40 lat, miałem teraz wydać jeszcze pieniądze i tak to się stało, mogę powiedzieć nazwiskami typu tej klasy zawodnik, co Krzysztof Wrześny, dwukrotny mistrz Polski ze Stalą, jest reprezentant Polski, też został niejako odsunięty. Leszek Harabasz w Płocku, który w 1997 roku wywalczył awans do Ekstraklasy. Też i takich przykładków można mnożyć. Po prostu okazało się, że trzeba zapłacić, żeby dostać licencję. I często to było dla tych trenerów, którzy pracowali i mieli sukcesy upokarzające, że ktoś, kto jakimś, nie wiem, dziwnym trafem uzyskał uprawnienia do szkolenia i nadawania licencji, pozostał w zabawie, a ludzie, którzy naprawdę mieli wspaniałe sukcesy, byli odsuwani. Także tutaj trzeba się na tym po prostu skupić i na to sobie trzeba jasno odpowiedzieć.
I do tego wątku, drodzy Państwo, wrócimy, bo to jest niezwykle ważne, żeby patrzeć na przyszłość i wyciągać odpowiednie wnioski. No to robimy sobie chwilę przerwy, czas na muzykę, a po niej wracamy do rozmowy z naszym gościem.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
I witamy ponownie, jesteśmy w ostatniej odsłonie naszego dzisiejszego programu. Rozmawiamy sobie bardzo miło, bardzo poważnie ze Zbigniewem Pawłowskim, który nie gryzie się w język i to nas bardzo cieszy, ale rozmawiamy o kondycji i przyszłości polskiej piłki. Co jest dzisiaj, panie Zbyszku, takim największym rakiem toczonym przez polski futbol? Z czego powinniśmy się właśnie uleczyć? Mówiliśmy o tych grupach młodzieżowych, o szkoleniu, o perspektywach na przyszłość. Co jeszcze jest do takiego szybkiego naprawienia, by wyjść na prostą, a tego chyba wszyscy powinniśmy przynajmniej chcieć.
Przede wszystkim te środowisko niestety, które pokazane zostało w piłkarskim pokerze, ono się nie oczyściło. To towarzystwo nadal zostało. Często właśnie wielu uczciwych, porządnych ludzi z tej piłki odeszło. Również środowisko samych dziennikarzy w wielu przypadkach, powiem szczerze, budzi takie zastrzeżenia. Nikt w zasadzie z tym nie chce po prostu podjąć takiej otwartej wojny, mówić to jasno i wyraźnie, bo za chwilę może mieć tylko troszeczkę problemów.
I przede wszystkim, żeby, tak jak tutaj pan powiedział, uleczyć tego raka, przede wszystkim trzeba postawić diagnozę. Diagnozę w postaci, to co już wcześniej mówiłem, właściwego szkolenia, właściwych tam ludzi, konkretnie przygotowanych, ludzi, którzy mają otwartą głowę, otwartą na różnego rodzaju nowinki i przede wszystkim to, co ja zacząłem robić w 2007 roku, jeżdżąc po Europie, podpatrując, jak prowadzone jest szkolenie. Ja o tym często mówiłem. Niestety, powiem szczerze, nikt w Polsce tego nie chciał słuchać. Natomiast powiem szczerze, tak, kiedyś miałem taką dziwną sytuację, że byłem w Pradze na trenerskim stażu, to Czesi mnie poprosili, przynieśli prezenty po to tylko, żebym się podzielił swoimi spostrzeżeniami z mojego pobytu w Barcelonie. Co widziałem w ośrodku Saint-Jean-de-Spi, jak to szkolenie przebiega. Natomiast w Polsce praktycznie nikt nie był tym zainteresowany. I tu trzeba sobie powiedzieć jasno, że my nie możemy, jakby mówię, naśladować czy Katalończyków, czy Holendrów, ale przede wszystkim musimy wypracować taki system szkolenia, który rzeczywiście nasze piłkarstwo podniesie na wyższy poziom, a przede wszystkim no, widzieliśmy, że odstajemy no, w wielu elementach na tych mistrzostwach. Także tutaj trzeba przede wszystkim podjąć takie działania przemyślane, sensowne, które, mówię, pozwolą, że o ile nie za 4 lata, to przynajmniej za 8 lat będziemy widzieć światełko w tunelu, że nasza piłka idzie w dobrą stronę, tak klubowa, jak również ta reprezentacyjna, bo nie może polska liga być przystanią dla średniej klasy piłkarzy, którzy przyjeżdżają tutaj na piłkarską emeryturę, no bo gdyby oni byli dobrzy, to na pewno by nie wybrali Polskę, tylko by znaleźli się w innych czołowych klubach, a tutaj traktują taką Polskę, naszą ligę jako przechowalnię.
To jeszcze jeden klucz chciałbym znaleźć do rozwiązania naszej zagadki. W jakim wieku piłkarze powinni wchodzić do, no nazwałbym to, takiego profesjonalnego futbolu, żeby ich prowadzić w taki sposób, żeby no, mogli się mierzyć już na tym najwyższym poziomie. Pan wspomniał o tych młodych Katalończykach, Gavim, Pedrim, którzy już są gwiazdami Barcelony, ale kiedy powinna następować taka profesjonalizacja młodego chłopaka, kiedy on powinien się stawać takim mężczyzną piłkarskim i być gotowym do rywalizacji?
To znaczy myślę, że tutaj nie powiem nic odkrywczego, jeśli stwierdzę, że to w wieku 18-19 lat możemy już stwierdzić, czy dany zawodnik będzie w przyszłości dobrym zawodnikiem, czy po prostu będzie tylko średniej klasy kopaczem. No, trzeba to sobie jasno powiedzieć.
No właśnie, no to drodzy Państwo, wierzymy, że gdzieś to, o czym wspomniał nam nasz gość, będzie niejako wdrażane, bo to są bardzo ważne, istotne sprawy. No to wrócimy jeszcze na chwilę do mundialu, bo jego faza wkracza w tą wkracza mundial w decydującą fazę. Pana faworyci do czwórki może, tak zapytam, do tej strefy medalowej. Kto tam się znajdzie, kto będzie się bił o ten najważniejszy puchar?
Znaczy, no, chciałbym, żeby po raz trzeci mistrzem została Argentyna. Tak, kto jeszcze? No trudno mi w tej chwili jest powiedzieć, ale mówię, patrząc jak tutaj Argentyna wyglądała w spotkaniu z nami, i to przynajmniej ja chciałbym im kibicować i życzyć, żeby oni sięgnęli po to mistrzostwo.
To jeszcze muszę zapytać o tych Hiszpanów, bo ich pan obserwował szczególnie uważnie. Oni będą mierzyć się dzisiaj z taką rewelacją tego turnieju, reprezentacją Maroka. Stać graczy z północnej Afryki na sprawienie niespodzianki właśnie z Hiszpanami, czy oni już się otrzepali po tej fazie grupowej i oni już teraz wejdą na swój level?
To znaczy, ja myślę, że nie można się sugerować tym ostatnim meczem reprezentacji Hiszpanii, która przez parę, można mi powiedzieć, minut była poza nawet fazą pucharową, ale myślę, że reprezentacja Hiszpanii też powinna daleko zajść i czego im naprawdę z serca życzę.
Będziemy obserwować ten mundial, będziemy go analizować i oceniać, a dzisiaj ta fantastyczna analiza i interpretacja tego, co się wydarzyło na trwających Mistrzostwach Świata w Katarze, miała miejsce ze Zbigniewem Pawłowskim. Dziękuję ślicznie za tą rozmowę.
Dziękuję Państwu.
Ja również się nisko kłaniam. Paweł Wiewiórkowski, dziękujemy Januszowi Popłonkowskiemu za montaż programu. No i niezmiennie widzimy się w kolejny poniedziałek, kilka minut po godzinie 17 na antenie Radia Płońsk i niedługo później na naszym radiowym YouTubie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.